Tak działa wolny rynek. Masz wykupiony pakiet zdrowotny. Masz wypadek. Jedzie do ciebie karetka. Okazuje się, że karetka musi przejechać przez prywatną drogę, aby do ciebie trafić. Po chwilowej kalkulacji zawraca, bo opłata za przejazd jest zbyt duża w porównaniu do ewentualnego zysku. Umierasz. Kupujesz dworzec wschodni. Budujesz bagno na peronach. Ludzie próbujący wsiąść do pociągu zaczynają się topić w bagnie, gubią buty, moczą nogawki spodni. Oglądasz na kamerce w piwnicy, bujasz głową w tył i w przód, śmiechasz i jesz chipsy. Idziesz polną drogą, zachciewa ci się kupę, więc robisz na ścieżce. Z krzaków wychodzi właściciel drogi i żąda opłaty za przejście i postawienie stolca. Płacisz. Chowasz się w krzaki razem z tamtym Mirkiem. Przychodzi koleś i wdeptuje w twoje gówno. Wychodzisz i żądasz opłaty za wtargnięcie na prywatne gówno, a Mirek standardowo. Koleś nie ma hajsu. Bierzecie ziomeczka w krzaki i sracie na dwa baty z Mireczkiem. Nie masz hajsu, ale w końcu przestajesz być prawiczkiem. Korwin dochodzi do władzy. Wyznawcy ochoczo przystępują do wieszania komunistów, czyli 80% populacji. Liście zostają komisyjnie usunięte z drzew. Zastępują je komuniści. Jebane lewackie kurwy nie potrafią intu produkcja tlenu, chcieli tylko żyć i żreć, a jako że już nie żyją, to mają wyjebane na wszystko. I wtedy umierasz. Za oszczędności życia kupujesz działkę i stawiasz na niej dom. Po tygodniu działkę obok kupuje jakiś Mirek z Polprzetwórstwo Drobiowe S.A. Wypierdala na nią odpadki rozjebanych mocno kurczaków, bo wychodzi taniej niż utylizować. Wszystko to jest 100% legalne, bo jego ziemia i jego zdechłe kurczaki. O kurwa, jaki zajzajer.png. Chcesz sprzedać działkę i dom, bo nie da się tam mieszkać. Działka i dom warte 1 złoty polski. Umierasz w smrodzie gnijących kurczaków. Właściciel sklepu sprowadza skażone produkty spożywcze, bo tak taniej wychodzi. Ludzie kupują i żrą. Tysiące osób zatrutych mocno. Chcącemu nie dzieje się krzywda. Nikt im nie kazał kupować w tym sklepie. Ich wina. Wszyscy umierają. Rodzisz się jako fas wpadka w patologii i biedzie, a kara śmierci za aborcję mocno. Jesteś regularnie napierdalany kablem od prodiża, a wolnorynkowy interes ze zbierania puszek idzie na pół litrówki krajowe zamiast jedzenie dla ciebie. Nie posyłają cię do szkoły, więc oprócz opróżnienia na ciele i psychice jesteś niepiśmienny. Sytuacją nikt się nie interesuje, bo nie ma darmozjadów z urzędów, obowiązku szkolnego i jesteś własnością rodziców. Postanawiasz popełnić bukakę mieczem. Nic się nie stało, bo chcącemu nie dzieje się krzywda.